Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Szybki Banan i witam was na serwerze royalcraft kropka p l. Tak jest, będziemy właśnie nagrywać odcinek e, Wojownictwa vs Potwory. Kolejny odcinek serii, jak widzicie, jest masa zmian, pełno zmian jest, po prostu siedziałem cały tydzień znowu przy tym trybie. Upgrade'owałem go na wszystkie możliwe sposoby. Generalnie wprowadziłem wszystko, co chciałem. E, myślę, że na chwilę obecną no, pomysłów aż mi już po prostu brakuje, ponieważ tyle, tyle zmian jest. Tak więc zaprezentuję wam, co jest nowego. Po pierwsze mamy teraz trzech handlarzy. To jest pierwszy handlarz, nazywa się Uprawnienia. Można kliknąć na nim prawym. Zaraz spróbujemy, bo tutaj tyle ludzi, że nawet się dostać nie mogę.
Mam nadzieję, że mam to, czego...
Okej. Tu mamy handlarza, tu mamy wszystkie uprawnienia, które możemy sobie kupić. To są uprawnienia dla wojowników. Kiedyś wprowadzę jeszcze uprawnienia być może dla potworów, że każdy potwór będzie miał jakieś dodatkowe. Ehm, pomyślę nad tym, ale to na pewno w dalekiej, w dalekiej przyszłości. Mamy tutaj uprawnienia dla wojowników. O, już możemy wybrać klasę. Te uprawnienia możemy też przywołać komendą uprawnienia. Tak więc wpisujemy slash uprawnienia. O, źle wpisałem. Uprawnienia.
Witaj, czego potrzebujesz, wojowniku?
O, dokładnie tak. I mamy okno uprawnień, możemy sobie coś tutaj zakupić za zarobione pieniążki. Mamy tutaj informacje takie o, o trybie. Widzicie, wojownicy, mm, witaj wojowniku, na serwerze Wojownicy versus Potwory. Jest to jedyny tego rodzaju serwer w Polsce, stworzony i zaprogramowany przez Szybkiego Banana. Tak jest. Mm, aby móc w pełni grać na tym trybie, musisz, musisz korzystać, troszeczkę tak się bujam, ale tutaj ktoś mi zasłania, musisz korzystać z naszej paczki serwerowej, która automatycznie powinna się pobrać po wejściu do tej gry. Jeśli masz z tym jakieś problemy, wejdź na stronę minecraftowo kropka p l, a uzyskaj, a uzyskasz informację, co zrobić, aby, aby się pobrał. Tak jest. Macie tutaj podstawowe informacje o trybie, tu jest o teksturpaku, tutaj mamy informacje mm, o YouTubie, o kanale, o stronie Minecraftowo. Tutaj jest taki banan, ale ja go kiedyś też zlikwiduję, póki co y, taka moja emotka tutaj się pojawia, no, jestem podobny, powiedzmy. Eee, dobra, co jeszcze tutaj mamy nowego? Mamy tutaj więcej tych N P C-ków, zobaczcie, dokładnie ich mamy trzech. Trzech na dole i trzech na górze, ale generalnie to są te same N P C-ki. Mm, ten sprzedaje profesję, zobaczcie. Zobaczcie, co on trzyma w ręku. On trzyma w ręku e, rangę Boga, ale pokażę wam, jakie nowe rangi stworzyłem. Wystarczy wpisać komendę profesję. Tak więc wpisujemy profesję.
Witaj, czego potrzebujesz, wojowniku?
I zobaczcie, ile tego wprowadziłem. Wprowadziłem pięć nowych klas dla wojowników. Jest to drwal. Jest to taka klasa. Ja wam na pewno w każdym osobnym odcinku pokażę każdą z tych klas po kolei, co posiada, co umie i takie bajery. Nawet nie będę wam za bardzo opowiadał, ale mamy kilka klas do odblokowania. Jest drwal, jest chemik, mamy tutaj paladyna. Nie do końca widać w sumie opis, ale będę musiał to poprawić, ale dobra. Później mamy Warlocka. Warlock to jest, może jeszcze też pokrótce na temat klas. Chemik będzie mógł robić e, takie specjalne mikstury, które pozwolą... Mm, o, te, o, teraz widać, troszeczkę trzeba było yy, przez, prze, przetrzymać przycisk. Yy, chemik pozwoli Wam na przykład z, stworzyć miksturę ataku, czyli obrażeń bardzo wysokich. I działa on podobnie do alchemika, tylko zamiast mikstur leczniczych robi miksturę do ataku. Kolejną klasą, tak jak już tutaj przepowiedzieliśmy sobie, jest Paladyn. Paladyn to jest taki święty rycerz i kapłan w jednym, czyli posiada zaklęcia... Mm, zakl- Inaczej, pokażę Wam każdą z klas w odcinku, nie będę się może rozpowiadał, bo to wyszłoby bardzo długo. Mamy jeszcze Warlocka, który jest magiem, to on ma czary i ma taki też bardzo fajny miecz, Durandal. No i tutaj najlepsza z wszystkich klas i najdroższa generalnie to Bóg. Tak jest, można grać jako Bóg. E, mamy wtedy nad głową taki napis God i, i gramy Bogiem. Bóg też ma przecudne w ogóle czary, ma taki czar, nad którym bardzo długo planowałem. Ten czar się nazywa Armagedon. E, Co dwadzieścia parę sekund jest w stanie wypuścić taką magiczną kulę, a jak ta kula trafi wroga, czy jakikolwiek obiekt, nie wiem, ścianę czy cokolwiek, to robi się taki grzyb nuklearny. Pokażę Wam to, na pewno Wam się to spodoba. Masę czasu nad tym spędziłem, żeby, żeby to faktycznie tak działało, jak działa. No i tutaj potwory te klasy już znacie, czyli zmutowana krowa, Witcher, yy, czerwony smok, mroczny mag i Blaze. Te klasy znacie, ale powstała też nowa, którą bardzo na pewno chcieliście. Tak, tak, to właśnie Herobrine. I Herobrine jest zdecydowanie najsilniejszą klasą wśród, wśród potworów, mimo że Czerwony Smok jest, no, równie silny, ponieważ Czerwony Smok potrafi przede wszystkim latać i w jednym z odcinków zapewne widzieliście, jak się gra z smokiem. Jeśli nie, to zapraszam Was do tego odcinka, na pewno go znajdziecie gdzieś tam na moim kanale. Herobrine'a Wam przedstawię. Herobrine generalnie posiada wszystkie najlepsze umiejętności wszystkich bossów. No nie licząc smoka, bo smok zieje ogniem, to by było komiczne, gdyby Herobrine też miał ziać ogniem, ale wszystkie inne posiada, czyli jakieś ataki Witcherów, ataki Blaze'a, ataki Maga, yy, jakieś wysokie podskoki, teleportację od Endermana. Posiada masę, masę, masę czarów. Cały pasek czarów ma zapełniony. Też Wam to na pewno w jakimś odcinku pokażę. W tym odcinku, nie wiem, może wybiorę drwala, żeby tak pokrótce coś zrobić, bo na pewno w jednym odcinku tego nie zrobię, bo tego jest za dużo. Tu jeszcze mamy jedną klasę mm, z uprawnieniami. Zobaczcie, tutaj też macie kolejną broń na przykład na widoku. To jest broń, którą posiada... Mamy też pełno broni nowych, właśnie o tym też w ogóle nie wspomniałem. I zmian jest na serwerze ma masa. Ja na pewno nie jestem w stanie nawet wam o wszystkich przypomnieć teraz, w tym momencie. Za chwilę to zrobię, ale, yy, ale to też na pewno po części tylko to zrobię. Uprawnienia. Klikam na... Aha, gra się zaczęła. Jak się gra zacznie, to już nie można na niego kliknąć, ale mogę sobie zawsze wpisać komendę uprawnienia.
Witaj, wojowniku, pohandlujmy.
Tak jest. Aha, uprawnienia już patrzyliśmy na początku sobie. Dobra, to jeszcze lecimy tam dalej. O, przedmioty. Tak, tak, przedmioty.
Wpisujemy komendę przedmioty. Ja już wiem, że tam jest jedna rzecz do poprawienia w przedmiotach. Przedmioty. Ale zaraz wam pokażę, o co chodzi.
Witamy, czego potrzebujesz, wojowniku?
Ta rzecz jest do poprawiania, bo tutaj jest boski róg mocy i powiedzmy, jeśli chodzi o ten boski róg mocy, to on <laughs> troszeczkę wygląda inaczej niż tu jest narysowany, ale to jest mój błąd. Ja to poprawię, wkrótce będzie ok. Te przedmioty, tych pięć przedmiotów to są przedmioty akurat, które można sobie gdzieś zamówić. A te przedmioty tutaj na górze, te trzy, te dwa już na pewno bardzo dobrze znacie. Te trzy przedmioty yy, to są przedmioty... Oj, przepraszam was, telefon dzwoni, ale odrzucę, nie będę teraz odbierał. Ja sobie tylko telefon wyciszę, żeby ktoś nie męczył. Wyłącz. Ok, zrobione. Yy, już jestem z wami. Mm, tak więc, co my tutaj mieliśmy? Te dwie bronie znacie, bo one już były wcześniej. I to jest nowa broń, która jest najsilniejszą bronią w grze. Jest droga, ale jest najsilniejszą bronią. Yy, jak ją ktoś zakupi, to ją mają na zawsze. Nawet jak zginie czy coś, to znowu będzie mógł ją przywołać, więc to jest broń dożywotnia. Yy, dlatego też cena jest adekwatna do broni. Jest to ostrze zbawienia. To jest najsilniejszy miecz z wszystkich. Jest silniejszy od miecza pioruna. No i tutaj też warto wspomnieć, że miecz pioruna został troszeczkę e, osłabiony, chociaż dalej jest niezawodny. W porównaniu na przykład do zwykłego miecza wojownika, to on jest o kilka razy lepszy. Znacznie, znacznie lepszy jest miecz pioruna. Ale jeśli ma się równać z ostrzem zbawienia, to to, to ostrze zbawienia jest jeszcze mocniejsze. To jest najpotężniejszy miecz, jaki był i jaki będzie. No i definitywnie jest to najsilniejsza, najsilniejsza broń. Co jeszcze? Tak jak wspomniałem, ten miecz pioruna troszeczkę został gdzieś osłabiony, ale to też z tego względu, że on był zbyt mocny. Generalnie teraz jak się mm, wpadnie w szał bitewny, a w szał bitewny się wpada wtedy, kiedy się zabije chociaż jednego potwora. Jeśli zabijemy jednego potwora, mamy taki szał bitewny, on trwa około dwóch sekund i później jak mamy ten miecz pioruna, każdego kolejnego potwora zabijemy jednym uderzeniem. Yy, jeśli mamy to ostrze zbawienia, to znacznie szybciej zabijemy tego pierwszego potwora, więc szybciej uzyskamy ten szał bitewny. I tak samo każdego kolejnego już zabijemy jednym uderzeniem, ale tak czy inaczej to jest najsilniejszy miecz, jaki, jaki jest dostępny. E, co jeszcze? Mm, pieniążki. Zarabianie pieniążków. I jak już kiedyś wspominałem, wspominałem to o tym sto razy, ale jeszcze raz wam pokażę. Pieniążki dostajemy za zabitych przeciwników. Będę musiał na to drzewko skoczyć, to może tamtędy. Za zabitych przeciwników. sto zabitych to jest level, a każdy level to pięćset dolarów. Ja sobie tam wskoczę. O, zobaczcie, tutaj też mamy tych N P C-ków. O, właśnie ten trzyma ten miecz. Zaraz zobaczycie, jak on wygląda. Zobaczcie, to jest ten miecz, to jest e, miecz zbawienia. Najsilniejszy miecz w grze. I tutaj też możecie zakupić te przedmioty, uprawnienia i profesje. Tutaj Herobrine'a trzyma. E, no i tutaj też macie właśnie te informacje, że za każde sto zabić jest jeden level, za każdy level jest pięćset dolarów. I tak właśnie będziemy mogli sobie zarabiać. Okej. Mm, pokażę Wam mniej więcej, jak te klasy wyglądają po wpisaniu komend. Ja wybiorę sobie tylko jedną z tych klas. No, dzisiaj pokażę Wam drwala. E, wpiszemy sobie drwal.
Widzicie, to jest klasa drwala, widzicie, zamienić się mogę w niego. Później mamy następną klasę, to jest, e, Boże, nie spamiętam nawet. E, na pewno jest Warlock, to jest ten mag, to jest Warlock. Później mamy jeszcze chemika, e, chemika, nie chemika. O, to jest chemik. Mamy jeszcze, jeszcze dwie klasy, na pewno jest Bóg i jeszcze ktoś jest przed Bogiem. To jest przed Bogiem, nie pamiętam. Więc wpiszemy sobie profesję, zaraz zobaczymy.
Witaj, czego potrzebujesz, wojowniku?
O, zapomniałem o nim, czyli paladyn. Paladyn. Tak jest, to jest paladyn. I ostatnia klasa to jest Bóg. Wpisuję Bóg i zobaczcie, taki dziadek jakby, taki e, świetna sprawa. Naprawdę, ten Bóg wam się spodoba strasznie. Chociaż każda z innych klas też jest niezawodna. E, prawda jest taka, że sama klasa na starcie nie jest jakaś wybitnie silna. Um, chociaż ma swojego rodzaju umiejętności, ale jest na pewno lepsza od tych podstawowych klas typu, wiesz, wiecie, krawiec, kowal, e, alchemik czy budowniczy. Okej, tak jak obiecałem, zaczynamy drwalem, klikam prawym na drwala, klik. I zaczynam jako drwal. Zobaczcie, co się dzieje. E, dołączyłem do gry, na czacie się pojawia informacja. Szybki banan dołączył do drużyny wojowników jako drwal. Jak wybierzecie jakąkolwiek z klas, które są do odblokowania, to zawsze się pojawi taka informacja na czacie, że zostaliście y, jakimś kozakiem, jakimś, jakąś fajną postacią y, w drużynie wojowników. No i dobra, i skoro jesteśmy w drużynie wojowników, to zaczynamy. Ja pokażę wam jeszcze kilka rzeczy z tych przedmiotów. Co ma, czym się charakteryzuje mm, klasa drwala. Zobaczcie, to jest siekiera barbarzyńcy. Jest to takiego swojego rodzaju siekierka, która mm, no, no nie jest jakoś super silna, jest troszeczkę silniejsza niż zwykły miecz, ale nie jest jakimś tam no, przedmiotem, który na hita wszystko bierze, pomimo tego, że ostrość ma bardzo wysoką. E, mamy oprócz tego zestaw narzędzi, które są bardzo wydajne, jak widzicie. Szybko wszystko będziemy mogli nimi zrobić. Mamy takiego banana. I <laughs> zaraz zobaczycie, jak on wygląda. Tak jest, smaczny banan. Smaczny banan w rękach banana. Aha. Dobra, mm, tego banana możecie zjeść. Jego możecie zjeść tylko wtedy, kiedy jesteście głodni. Co prawda nie wiecie, kiedy jesteście głodni, ponieważ tutaj nie istnieje. Wy nieraz też prosiliście mnie, żeby wprowadzić taki pasek żyć, yy, pasek głodu, który będzie pokazywał, ile macie tego głodu. Yy, w tym systemie, który wprowadziłem, nie ma tego paska głodu, ponieważ tu jest mój autorski system głodu i taki pasek generalnie nie istnieje. Tamten został wyeliminowany, ponieważ go uży- jego strukturę użyłem do innych rzeczy w tym trybie. Yy, Nie będę się wdawał w szczegóły, bo to nie jest potrzebne, ale tamtego paska nie mogę za bardzo przywrócić, dlatego poziom paska głodu nie będzie zdefiniowany. Jeszcze jedna rzecz, bo o to też prosiliście bardzo często i w grze, i w komentarzach. Komenda, na która wam pokaże ilość killi. Na chwilę obecną jednak było ciężko to zrobić. Znaczy ja potrafię to zrobić, nawet to zrobiłem, żeby, żebyście mieli komendy typu kill czy zabicia i nam się, wam się wyświetli nagle liczba zabitych potworów. Tylko problem jest taki, że ja wtedy bym musiał wyzerować wszystkim levele te obecne, ponieważ musiałoby się to opierać na... Kurczę, nie, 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 nie zamurujcie mnie. Albo dobra, mam tutaj Coś szybkiego do kopania. Zobaczcie, jak to szybko kopię. E, dobra, już wracam do tematu. E, musiałbym wtedy skasować wszystkim obecne levele. No a tego na pewno by nie, byście nie chcieli, ponieważ pracowaliście na te levele. Ja coś wymyślę na pewno w przyszłości, tylko potrzebuję na to czasu. Tak jak na zmiany te, które teraz wprowadziłem, potrzebowałem tygodnia, tak na te levele. Cały czas o nich myślę, kombinowałem przy tym. To nie jest tak, że, że zapomniałem czy olałem ten temat. Nie pytajcie o tym, ponieważ, ponieważ ja cały czas o tym pamiętam, żeby ta komenda na levele była. Dobra, co jeszcze? Mm, emeraldowy set. Tak, V I P-y mają emeraldowy set. Ten emeraldowy set został troszeczkę osłabiony. On miał protekcję cztery i ten emeraldowy set definitywnie e, prowadził do tego, że ktoś był praktycznie nieśmiertelny. To była troszeczkę przesada. Zobaczcie, tu miksturki, klikamy prawym. Ok, mam miksturkę. E, to było troszeczkę za silne, dlatego on został nieco osłabiony, chociaż dalej jest najlepszym setem w grze. To się nie zmienia. W dalszym ciągu to jest najlepszy set, ale dla różnicy już Wam wspomnę, klasa Bóg, czyli God, będzie posiadała właśnie emeraldowy set z protekcją cztery, czyli, czyli będzie mieć najlepszy, najlepszy set już całkowicie w grze. Pomimo tego, że każdy V I P jednak bez wątpienia ma bardzo dobrą obronę. Okej, co miałem Wam przedstawić? Dobra, możemy, możemy, zobaczcie, no te narzędzia są na pewno wybitnie dobre. Dużo błędów zostało naprawionych na mapie. Na przykład na tej mapie nie dało się tutaj kopać w ogóle w tym, w tej kopalni, nie dało się robić e, smoczego setu dla zwykłych graczy. No teraz już to jest naprawione, teraz możecie sobie tutaj wbić, kopać i naturalnie... A, to nie doskoczy chyba, albo... O, udało się. I zbierać złoto, które można później przemienić. E, dobra, co jeszcze? Tutaj macie, widzicie glowstone'a. Glowstone jest teraz istotną rzeczą, ponieważ zobaczcie, rozwalacie glowstone'a i coś tam wypadło. Co to jest? A jest to jasnopył. A jasnopył jest potrzebny chemikowi. Chemik z jasnopyłu będzie w stanie zrobić te miksturki, o których wspominałem. Tak jak mm, alchemik potrzebuje... O, alchemiku też zaraz wspomnę. Tak jak alchemik potrzebuje wodę i redstone'a do zrobienia mikstur leczenia, tak chemik potrzebuje właśnie jasnopyłu i butelek z wodą. On na początku już ma butelki wody, ma też trochę szkła, co pozwoli mu e, zrobić więcej tych butelek, ale dobra, nie, nie mówmy o innych klasach, skupmy się na tej. E, mamy tego banana, którego będę mógł zjeść tylko wtedy, kiedy będę głodny. Pasek głodu się nie wyświetla, ale głód po paru minutach, ojej, już potwory przyszły. No tak, bo my później doszliśmy do gry. Ja sobie game moda włączę, bo ja bez ekwipunku biegam, a nie chciałbym od razu zginąć. Widzicie, nie mam ekwipunku na sobie, więc zginąłbym bardzo szybko. Eee, prezentuję klasę, więc nie będę się, nie będę się tutaj skupiał na, na grze do końca, a, a postaram się Wam jeszcze opowiedzieć kilka słów. Eee, dobra. Mm, co jeszcze? Tego banana miałem zjeść. No kurczę, niestety przy tym... Hmm, spróbujemy się tu ukryć. Dam sobie jeszcze emerald. Ja wyłączę game moda, założę emerald.
No i troszeczkę pobiegam. Jak będę głodny, to zjem tego banana. Zobaczycie, co ten banan tak naprawdę daje. W sumie jest opis też tego banana. Banan zerwany z ogrodu szybkiego banana. Jest to bardzo rzadki, magiczny owoc. Zjedz go, a, ben... a nie. <laughs> Zjedz go, gdy będziesz już głodny, a zyskasz dodatkowe serca. Ehm, początkowo napisało zjedz go, a nie będziesz już głodny, a założenie było troszeczkę inne banana, ale, ale zrobiłem coś takiego, że o, już mogę go zjeść, zobaczcie. Ehm, no tak więc jedzmy go. Zjadam go i zobaczcie, mam dodatkowe serduszka, mam teraz czternaście serduszek. Gdzie jesteście? Jesteście. Okej, siemanko ponownie, ja byłem zmuszony zresetować grę, ponieważ ten telefon cały czas dzwonił. E, opowiem wam jeszcze kilka rzeczy. Dołączyłem do nowej gry znowu jako drwal. Mm, banan manik drwal. A właśnie, to też jest istotna rzecz. Jeśli wybierzecie, wybierzecie jedną z, klasu, z klas bossów, znaczy bossów, nie bossów w sumie, z klas wojowników nowych, to macie zupełnie inny skin. Nie wyglądacie tak jak zwykli wojownicy, tylko macie swój nowy, własny, unikalny skin. Inni gracze właśnie nas widzą w tym nowym skinie. Ehm, jednak nie wyświetla się nad głową wasz nick, tylko na przykład napis drwal. Jeśli jesteście drwalem, to wyświetla wam się informacja, że jesteście drwalem, ale macie unikalny skin. Nawet jak nie macie konta premium, to wyświetli wam się unikalny skin drwala. No, będziecie pewnie w stanie zobaczyć to, jak już więcej osób będzie tym drwalem. Jak ktoś będzie bogiem na przykład, to będzie jako taki czar, szary dziadek w sumie, taki w, czar, w białych włosach, nie czarnych. Co jeszcze wam opowiem? Opowiem wam troszeczkę o, o tej siekierze. Jak widzicie opis, jest to podstawowa broń każdego drwala barbarzyńcy, jest to zabójcza ostra siekiera, mimo że nie jest jakaś e, hardkorowo mocna. Za jej pomocą można bardzo szybko wycinać kawałki drzewa. No i też to zróbmy. Podchodzimy do drzewa, klikam na drzewie prawym przyciskiem. Aha, może na początku wam pokażę zwykłe, zwykłą siekierę, jak szybko ona wycina. Klikam prawym i zobaczcie. Oj, tutaj ktoś mi skacze, przeszkadza, pójdę sobie tu. Klikam prawym, zobaczcie, jeden kawałek, drugi kawałek, trzeci kawałek, czwarty kawałek. Bardzo wolniutko to wycinam. A zobaczcie teraz, daję do ręki siekierę barbarzyńcy i zobaczcie, jak ona wycina szybko drzewa. To jest prędkość, tak jest. I dzięki temu szybciutko wycinacie kawałki drzewa, macie je tutaj. A te kawałki drzewa, wiadomo co z nimi robicie. Szukacie piły, przecinacie je dalej na jakieś inne, inne kawałki drewna. Możecie z nich zrobić wtedy miksturę klejącą i tego typu bajerki. Tak więc drwalem bardzo łatwo się wycina te drzewka, właśnie dzięki pomo- za pomocą tej siekierki. No i jest to generalnie, generalnie jego główna umiejętność. Jest w stanie sobie zrobić najszybciej i najwięcej klejących substancji. Um, myślę, że na tym zakończę, ponieważ ten odcinek już jest i tak znacznie dłuższy niż chciałem. Na koniec może jeszcze dodam jedną rzecz o alchemiku, bo zapewne z wielu z Was też zauważyło. Alchemik był troszeczkę przesadzoną klasą, um, ponieważ wystarczyło troszeczkę redstone'a, kilka pustych butelek i byliście w stanie zrobić sobie w bardzo szybkim, krótkim okresie czasu Praktycznie cały ekwipunek miksturek. To było zbyt szybko i zbyt dużo tego. Ta klasa była zbyt przesadzona. Dlatego na chwilę obecną alchemik może troszeczkę mniej tych mikstur wyprodukować i szansa na ich wydobycie też jest różna. Czyli nie za każdym razem wypadnie, powiedzmy, mikstura zdrowia. Może wypaść mikstura zdrowia, może wypaść mikstura szybkości, może wypaść mikstura mm, jeszcze jakaś siły, tak? Jedna z tych trzech mikstur może wypaść, prócz tego na pewno wypadnie ciasto. Mm. No i tak to właśnie teraz wygląda. Troszeczkę to się pozmieniało, ale myślę, że na korzyść yy, w dalszym ciągu alchemik i tak jest w stanie zapełnić sobie cały ekwipunek. Na pewno jest to troszeczkę wolniej robione, ale, ale efekt jest podobny. A, ktoś tu biega właśnie z kolczastą maczugą. Okej, to myślę będzie w tym odcinku wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek. Mm, zapraszam Was do następnego odcinka, w którym będę przedstawiał pozostałe klasy. Postaram się teraz znacznie częściej nagrywać, ponieważ odciążony jestem od pracy. Mam nadzieję, że docenicie ten wkład, że spodoba Wam się to właśnie, co, co dla Was przygotowałem. Więcej klas, więcej umiejętności, więcej opisów już wkrótce. Tak więc pozostaje mi się z Wami pożegnać i do następnego odcinka. Trzymajcie się i pozdrówka, ziomeczki.